Od 2004 roku mamy pełny dostęp do funduszy Unii Europejskiej. W latach 2014-2020 część z tych funduszy trafiła do Polski za sprawą programu operacyjnego Rybactwo i Morze. W ramach Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego otrzymaliśmy ponad 531 milionów euro. Wraz z wkładem z budżetu krajowego około 179 milionów euro mieliśmy do dyspozycji 710 milionów euro, czyli ponad 3 miliardy 200 milionów złotych. Program pozwolił na realizację działań w ramach 6 priorytetów. Priorytet drugi. Wspieranie akwakultury zrównoważonej środowiskowo, zasobooszczędnej, innowacyjnej, konkurencyjnej i opartej na wiedzy. Celem ogólnym priorytetu drugiego jest osiągnięcie i utrzymanie przez Polskę pozycji lidera w Unii Europejskiej w produkcji ryb pochodzących z akwakultury śródlądowej. Realizowanych jest szereg działań, wśród których warto wymienić inwestycje produkcyjne w akwakulturę, w tym na przykład dotyczące jakości produktów, modernizacji gospodarstw, ograniczenia wykorzystania wody, zwiększania efektywności energetycznej oraz wykorzystania odnawialnych źródeł energii. To około 800 kontraktów na łączną sumę ponad 400 milionów złotych. Pomoc w formie rekompensat finansowych wypłacanych z zastosowaniem metod produkcji wspomagających ochronę i poprawę stanu środowiska, zachowanie bioróżnorodności oraz promocję ekologicznych praktyk produkcyjnych. W ramach tego działania zawarto 912 umów na kwotę ponad 210 milionów złotych. Z operacji skorzystało 7835 pracowników. Innowacje, pomoc w opracowaniu, testowaniu i wdrożeniu nowych rozwiązań zwiększających efektywność oraz konkurencyjność gospodarstw akwakultury. To dofinansowanie dla 11 instytutów naukowych i konsorcjów zajmujących się chowem i hodowlą o łącznej kwocie dofinansowania 60 milionów złotych. Wsparcie finansowe organizacji rybackich sektora akwakultury w propagowaniu wiedzy na temat zrównoważonego chowu i hodowli ryb. To 12 projektów o łącznej wartości 8,5 miliona złotych. A to tylko największe sukcesy. W ramach wszystkich działań w zakresie priorytetu drugiego podpisano łącznie ponad 2400 umów o wartości prawie 750 milionów złotych. Program operacyjny Rybactwo i Morze współfinansowany był z Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego oraz budżetu państwa. Działania w ramach programu pozwoliły na wsparcie rozwoju i modernizacji polskiego rybactwa śródlądowego, rybołówstwa morskiego, akwakultury i przetwórstwa ryb. Program przyczynił się również do rozwoju społeczno-gospodarczego obszarów rybackich i obszarów akwakultury. Ułatwił gromadzenie danych, kontrolę oraz egzekwowanie przepisów wspólnej polityki rybołówstwa i zintegrowanej polityki morskiej.